Cześć, siema, zaczynamy kolejny odcinek Farming Simulator dwa tysiące piętnaście. Sprzedamy sobie teraz pszenicę, której mamy dosyć duży zapas. Sprawdzę na mapie, gdzie musimy to dostarczyć. Elewator zbożowy, to jest chyba tak. Tak jak myślałem. To jest tędy w lewo, później w prawo. Sprzedamy sobie kilka przyczepek tego, tego specyfiku. Będzie zadowo- będziemy zadowoleni. Dobra, trochę mnie zarzuciło. Pojedziemy sobie w tej kamerce z pierwszej osoby. A może i nie. O. Znowu. Wchodzimy pod górkę. Mam nadzieję, że tak. Oj, oj, zarzuca strasznie. Bardzo ładnie. Ojej, coś to się dzieje z tym. Dobra, tutaj w prawo. Zmieścimy się. Powinniśmy. Dobra. Bardzo ładnie. Kasiora leci. Wszyscy są zadowoleni. Sprzedaliśmy wszystko. Jedziemy po następną porcję. Musimy trochę zarobić. Poczekamy, aż nasz pracownik zasieje trawę. Ale najpierw jeszcze sprawdzimy. Sprawdzimy sobie, gdzie możemy... Elewator zbożowy, czy on wszystko przyjmuje? Właśnie. To jest naszą, naszą zagadką, ale zaraz się dowiemy. A biuro spedycyjne, biogazownia. Nie, zrobimy to tak. Mhm. Elewator zbożowy. No pszenicę ma tutaj rzepak, dosyć sporo nam daje. Pozbędziemy się chyba najpierw rzepaku. Rzepak, tak, to będzie to będzie to, co chcemy się... Ale gdzie jest nagromadzony rzepak? Chyba...
Chyba nie tam, gdzie ja myślę. Tak w ogóle. Nie wiem, czy nie kupimy sobie... Nie kupimy sobie jakiegoś obiektu. A, zgrabiarki, no. To by nam się przydało, ale jak już to... Zgrabiarka. Rzęda, które mogą zostać zgarnięte przez przyczepę samo, samozbierającą. Co to jest? Ale widziałem taką zgrabiarkę, która już od razu nam z... O, to jest chyba... Czy to jest to? Nie, to jest chyba... Nie wiem nawet, co to jest. Kosiarki. Na pewno trzeba nam kosiarkę, ale jeszcze... Ale tutaj widzę, nie ma żadnej ciekawej. A ta jest spoko. Mm, przyczepa samozbierająca. No nie wiem. Tu technologia B L. Dobra. Na razie nie jest za bardzo. O, tu. To chyba nie. Zobaczymy, co się stanie, jak ja tutaj podjadę. Nie, tam nie ma nic, więc jest totalną głupotą podjeżdżać tutaj. Nie, to jest chyba z tamtej strony jednak, tak jak myślałem. Tak jak myślałem, tak właśnie zrobimy. A my sobie tutaj sprawdzimy właśnie moją pierwszą myśl i obiekt, ale to już nie w kategorii mod, tylko, tylko normalnie. Yy, trzysta osiemdziesiąt. Szklarnia pomidory, o właśnie. Czy możemy tutaj to umieścić? Gdzież ja mogę to umieścić? O, tu mogę to umieścić. Enter kup. No i escape wstecz, dobra. Wszystko by się zgadzało. Minus dwadzieścia pięć. No. Bardzo dobrze, bardzo, bardzo dobrze. Dobra, wyskoczmy sobie tutaj. I zobaczmy, gdzie jest rzepak, a gdzie jest... To są ziemniaczki. Ziemniaki i buraki cukrowe. To wygląda jak wióra. I to są wióra. Buraki cukrowe są na numerku dwa. Bardzo, bardzo dobrze. Sprzedajmy najpierw buraczki cukrowe.
O Jezu, już zaczęliśmy ziemniaki sypać, no nie wierzę. A nie, już jednak zmieniło nam się na to. No, dosyć fajna animacja. Nieźle to wygląda, fajnie wpada. <laughs> Bardzo spoko, bardzo dobrze. A jeszcze... A nie, myślałem, że jak zahamuję, to ta przyczepa nam się ułoży inaczej, ale jednak nie. No ale nawet taka fajna animacja wygląda całkiem, całkiem fajnie. Rzepak chyba też mogę sprzedawać w elewatorze zbożowym. Podpiąłbym sobie to, ale, ale może nie. Już mamy tutaj gościa, bo nie wiem. Ojojoj. Coś ja zrobiłem. Znów mnie zarzuciło. I to chyba właśnie przez to, że nie mam z przodu obciążnika. Przejedziemy sobie koło naszej szklarni. I wyjdę na chwilę i sprawdzę, co tam, co tam nam trzeba. No na razie widzę, nic tutaj nie rośnie. A trzeba nam na pewno wodę. Poziom, poziom wypełnienia nawozem, właśnie. Coś do nawozu i coś do tego nam trzeba. Bo jak na razie nic nam ta szklarnia nie zarabia. A tylko jest bezczynna, no. Musimy o to zadbać. Sprzedamy sobie rzepak. Zajmiemy się wodą, ale kurde, znowu nie mamy żadnego zbiornika wodnego. No i to jest nasz, nasz główny właśnie, nasz główny problem jak na razie. Dobra. Powinno sporo kasy teraz nam wpaść. No, burak cukrowy, tutaj tego się nie przejmuję, no. Bardzo mnie to martwi. Ale zaraz, wysiądźmy. Coś pochrzaniłem. Jak nie tutaj, no to kurde, gdzie? Tutaj? No halo, panowie. Zaraz zobaczymy. Czyżby elewator zbożowy? No przyjmuję, no jak nie, jak tak.
No tu chyba coś było, ale... Aha, tak to wygląda. Tak to wygląda. Humus, kiszon, a kiszonka? Mhm, dobra. Nie jest to raczej za bardzo. Wszystko jasne. Plac załadunkowy, młyn wiatrakowy, firma transportowa, elewator zbożowy. No, jak nie, jak tak. Może tam dalej po prostu muszę podjechać. Nie wiem, sprawdźmy to. Nie, też nie tutaj. Nic z tych rzeczy. Zobaczmy, czy są jakieś dostępne misje. Zadzwoń na infolinię. O, proszę. Możemy sobie wziąć pożyczkę z banku. Oj, co się zrobiłem. A to jest infolinia. Dobra. Hmm, hmm, hmm. Ale czym jest to? Jest elewator... Z... No jest to elewator zbożowy. No ale widzę, że oni chyba nic ode mnie nie chcą. Nie chcą mojej... Nie chcą mojego buraka po prostu. Chyba że może jesteśmy tyłem i podjedziemy tutaj rozładować. Ale czy to tak? Czy tak to działa? No trochę nie wydaje mi się, nie wydaje mi się, żeby tak to było. Kurde, nie cofnę tam. Ajajajaj. Dobra, muszę się postarać tam jednak cofnąć. Ja nie cofnę, ja nie cofnę. Muszę się cofnąć. Nie. Chyba was wszystkich okłamałem, moi drodzy widzowie. I chyba tego tu nie sprzedam jednak. Może? Tak, jestem, jestem głupi, no po prostu jestem głupi i nie wiem, jak to sprzedać.
Elewator zbożowy nie chce ode mnie tego. Mimo że jest napisane, że tutaj... Mimo że tutaj to skupują. Nie, dobra. Zdenerwowałem się, idziemy gdzie indziej. Gdzie indziej. A to jest elewator zbudo- zbożowy, no ale... Zaraz, zaraz, zaraz. Road construction. Centrum ogrodnicze, plac załadunkowy, biogazownia. Może plac załadunkowy. Albo do firmy transportowej muszę jechać, Boże, no nie. Chyba że kupię jakiś wielki ten. Jać. Zaraz zobaczmy, ile najtańsza ciężarówka z modów koszt. Chyba tam nie są to drogie rzeczy. Chyba to nie są drogie rzeczy, bo... Bo chyba kosztuje tam groszowe sprawy. No właśnie. No właśnie. Skania. Utrzymanie. O kurwa. Nie bardzo nas stać na to. Maksimum lot of osiemdziesiąt no ale... A popatrzmy wywrotki. Najtańsze wywrotki. O, sto pięćdziesiąt. No właśnie, to by się przydało, ta wywrotka, jak to na tyle zabiera na siebie. To by było bardzo dobrze. To są zestaw zajebistych przyczep, no i właśnie. Tam to się właśnie by, się, by nam się przydało, ale... Ale no właśnie, jest jedno ale. Nie stać nas na to na razie. A nie jestem pewny, czy nam to się... Czy nam to się wróci, właśnie. Ale wróci się, bo jeżeli nam się to nie wróci, to zawsze będziemy mogli... Zawsze będziemy mogli zrobić coś innego. Ale mam już plan. Oj, tu jakiś wypadek na drodze. Ale szybko go wyminiemy. Nie, czy co to jest? Jakieś wykopki. Aj, przejedziemy po tym. Co nam tam? Wow. Coś chłopaki malują. No, no, no. A tu czasami się nie, wysy- nie wsypuje się tutaj czegoś? Tak. Coś tu się wsypuje, no, no. Całkiem nieźle to wygląda. Zaraz zobaczmy, co tutaj, czy tutaj... A tak, Road Construction. Tu też coś jest i to jest chyba piasek. No, no, no.
O kurde, jeszcze wywaliłem w koparkę. Jakąś starą. No strasznie mnie tu zarzuca na tym, na tym zakręcie. Lekki zakręt w lewo, w prawo i jest po mnie. E, idziemy do firmy transportowej. I nie wiem, czy nie pozbędziemy się właśnie tego zestawu, co mamy na sobie. Bo jest on nam zbyteczny w tym momencie, skoro kupujemy ciężarówkę i, i tamto. Więc musimy tam podążać. Myślałem, że wymusi pierwszeństwo, ale nie. Jedziemy sobie czterdzieści dwa kilometry na godzinę. Trochę już odkryliśmy. O, czyż musielibyśmy tędy wjechać? Nie, dobra. Najpierw zerknijmy na mapę. Firma transportowa. Tutaj. Tutaj, tutaj, tutaj. Mam nadzieję, że teraz ode mnie to przyjmą. No tak. Przyjmują ode mnie. Kasiorka leci, ale czy wystarczy na... Nie wiem. Nie jestem pewien. Ale zobaczmy, wywrotka chyba dwadzieścia pięć tysięcy. Ta, co chciałem kupić. Starczy nam. I man. O, zobaczymy jeszcze przy okazji. O kurde, ten kasa to jest pojemny dwadzieścia pięć, sześćdziesiąt tysięcy litrów. Oho, ho, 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 ten też. Ależ to bydle. Naprawdę sto dziewięćdziesiąt pięć. Świetnie to wygląda. No dobra. Nie będzie, nie ma czym się podniecać na razie. Może kiedyś będzie nas na to stać. E, mamy tego mana, super. Kolor może taki błękitny, niebieski jest. Zakup w sklepie dokonany. No i teraz e, musimy podjechać do sklepu, sprzedać ten zestaw. Sprzedamy go. O. A jak już go sprzedamy, to wtedy to wtedy pomyślimy, co dalej. Zobaczymy, ile dostaniemy za to kasy. Posprzedajemy wszystko, co mamy. Weźmiemy może pożyczkę w banku. Sprzedamy stary kombajn. No i zaczniemy jakąś produkcję. Być może... Oj, oj. Był, może, być może kiszonki. A jak nie kiszonki, no to...
Tu w lewo, tak? A jak nie kiszonki, no to jakiegoś piasku, nie piasku, żeby produkować coś na drodze, no właśnie. Wydobywać będziemy piasek, a jak nie kiszonkę, to piasek, cement i właśnie kamień. Tędy dojedziemy. Przejedziemy sobie na skróty później, ale tu jest chyba pod górę, no właśnie. Źle pojechałem. Ale chyba da się to jakoś objechać. Co tu mamy? A tu jest jakiś, jakiś zakład. Nie do końca wiem jak, nie do końca wiem, czym on się zajmuje. Ale nic tu nie mogę kupić, nic tu nie mogę sprzedać, po prostu tyle, że jest i, i tyle. Jadę dobrze. Jadę bardzo dobrze. Bardzo mocno na skróty, ale, ale skutecznie. Ważne, że skutecznie. To jest sklep, czy to nie jest sklep? Tam w oddali już właśnie widać sklep. To już będzie drugi traktor, który sprzedajemy. Pożyczka pierwsza. Jeszcze pożyczki nie braliśmy. O, i tu jest kolejny właśnie. Oj, strąciliśmy pachołek, ale to nic. Tu jest bodajże biogazownia. Tu również coś możemy sprzedawać. Jest bankomat. Bardzo fajnie. Tu zaraz sobie to sprzedamy, co tu właśnie mamy sprzedać. Dobra, zaparkujemy od razu tak, żeby sprzedać te dwie rzeczy. Hop. Sprzedaj. Ech, co to za kasa? Dobra, taka kasa to nie kasa, ale, ale mamy to. Czyli Scania, bardzo ładny model Scanii właśnie. Trochę śmieszna, śmieszna przyczepa, która ładunek ma troszeczkę śmieszny, ale ważne, że działa. O! Dobra, to tam się klapa otwiera, nie wiem. Nie jest to dla nas w ogóle ważne. Ważne, że mamy... Ważne, że mamy to, co chcieliśmy. Czyli wszystko musimy sprzedać. Oj, oj, oj. Nacisnęło mi się kół, no, no, no. Troszkę przypadku. Sprzedamy sobie na szybkości. Ale zajebista mapa, no naprawdę. Dosyć ładnie wykonany ten model. Niczym w Eurotrucku. O, jeszcze jak lusterko zajebiście pokazuje, no, no, no. Naprawdę, naprawdę jestem pod wrażeniem.
Naprawdę jestem pod wrażeniem. Ale kamera trochę jest niewygodna, no nic. Pojedziemy... Pojedziemy trochę na skróty. No, potrafi się rozpędzić ta nasza ciężaróweczka. Tędy pod górę. Do naszej świetnej bazy. O, prujemy tą ciężarówkę z pustym ładunkiem. Daje sobie świetnie radę. Jechali, wyjechaliśmy akurat przed elewatorem zbożowym. Ale go nie weźmiemy. Weźmiemy sobie ziemniaczki może najpierw. Zobaczymy, ile ich tam mamy. A ciekawy jestem jak... O, ho, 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 ho. Tyle. A czy jak załaduję rzepak od razu? A, chyba nic się nie stanie. Chyba niestety nie doładuje mi już rzepaku. Bo przedtem się zamieniło, jak było mało tonażu właśnie na z ziemniaków na rzepak, ale myślałem, że może jest jakiś błąd. Ale nie ma tego błędu, będziemy musieli wozić po takiej małej ilości, no ale jednak... Oj, oj, coś tu zakręciło mi się w głowie. Czy tutaj już wszystko się... Aha, zabrakło nam... Zabrakło nam po prostu... Widzę... Nawozu. No, zbiornik na wodę miałem wziąć. Tędy pojedziemy. Udało się. Co to jest w ogóle? Wygląda to śmiesznie, ale... Nie wiem, co to jest. Oj, dobra, podjedziemy tyłem. Nic się nie dzieje. O, kury nawet mamy, ale jaj. Ciekawe, czy mógłbym jakieś inne zwierzątko wziąć. Dobra, uzupełni siewnik. Uzupełnimy go sobie oczywiście do stu procent. Nie wiem, dlaczego pojechaliśmy naokoło, ale to już jest, to już jest po prostu szczegół. Niech nasz przyjaciel zacznie sobie jechać z tego miejsca, co i...
Nie tyle. Źle, mój kochany przyjacielu. Wprowadziłbym cię w błąd. Teraz zacznij jechać. Dobrze mówię? Bardzo dobrze. Tamten samochód w sumie też moglibyśmy sprzedać. Tak racjonalnie patrząc. Gdzie mamy jakiś najbliższy skup? Bioelektrownia. Młyn wiatrakowy. Czy w młynie wiatrakowym sprzedamy sobie... Oj, to nie to. Czy w młynie wiatrakowym... O, nie ma tu nawet go. Nie, no to jest troszeczkę... Kurde. No nie, no nie. Ziemniaki. Gdzie mogę sprzedać ziemniaki? W biurze spedycyjnym? Ojejku, ojejku. Nie wierzę w to, no po prostu w to nie wierzę. Pojedziemy trochę na pałkę. I ten odcinek raczej zakończymy na tym. Jedziemy do młynu wiatrakowego, no nic. Nic nie pozostaje nam innego. Jak właśnie zaryzykować. Dobrze jadę? Dobrze jadę, pojedziemy sobie potem na wprost przez pola. Zaraz będziemy demonami szybkości osiemdziesiąt dziewięć na godzinę. Ojej, ojej, oj. Ale jest bardziej stabilny ten samochód na pewno niż, niż traktor. Uhuhu. Szybkość jest niezła i bardzo mnie to cieszy. Eee, czy to jest już tutaj? Młyn wiatrakowy, dokładnie. Nie musieliśmy długo czekać, nie musieliśmy długo jechać. Gdzie on się znajduje? Gdzie ten młyn jest? Gdzieś tutaj, tak? O. I czy my w nim sobie coś sprzedamy? O. Zobaczmy. Jeszcze. Ziemniaki. Tutaj się tego nie przyjmuje. Dobra. Ja poszukam już poza wizją, gdzie przyjmują ziemniaki. A ja się z wami żegnam. Jeżeli wam się podobał odcinek, zostawcie lajka. Dajcie łapkę w górę. A kolejna porcja modów, kolejna porcja dodatków w następnym odcinku. Ja się z wami żegnam. Cześć!